Witajcie widzowie. Dzisiaj tylko takie coś króciutkiego. Chcę wam coś powiedzieć, że, że może w kolejnych odcinkach em, z Survivala na serwie mojego znajomego już nie będzie tak wesoło. Bo widzicie, mam kościół, mur, mury i posągi tutaj fajne. I właśnie są mury. Też pewnie się zastanawiacie po co. Bo do nas idzie pożar. Są wszędzie lasy. Em, po prostu Blaze sobie podpalił mansjon. O, znajomy dron. Em, podpalił sobie mansjon i, mans i się spalił cały mansjon. I teraz po drzewach to łazi. I już tylko pięćset kratek. Jakieś tysiąc sto kratek się rozprzestrzeniło jakieś pięć godzin. To jeszcze pięćset kratek i to jeszcze pięćset kratek i będzie w chacie. I się wszystko spali. Ale mam mury, to chata się nie spali na całe szczęście. Bo zrobiłem ze znajomym. I tylko was tak ostrzegam, że już nie będzie tyle drzew, tylko wszystko jest bardzo w sumie takie spalone, bo możliwe, że pogram tylko godzinkę i bum! Pożar przy chacie i wszystkie drzewa będą się palić. Mam nadzieję, że to nie dotknie tego kościołu, bo mm, tutaj widzicie, tu jest kościół, tu są drzewa, tu są takie wysokie mury, które potem powiększyłem. I teraz się trochę boję z moim znajomym, że to się wszystko spali. Mamy wszystko do przeżycia. Zapasy, fajerwerki, <laughs> elytrę, tam zbroję, po prostu zapasy jedzenia, farmy. A jedynie co nam chyba brakuje, to farma zwierząt. Będzie trzeba jakoś w godzinkę ogarnąć tą, bo mm, będzie trzeba od razu ogarnąć jakoś, bo mm, jak tu pożar się tak szybko rozprzestrzenia i tak do nas szybko dojdzie, to ja się trochę boję. I no, po prostu. I chwila. Moje specjalne zapasy z moim znajomym X D D D D. Pff, ile wiaderek z wodą. Dobra, bo może będziemy, bo będziemy próbować zgasić ten pożar, gdy już do nas dojdzie, tylko nie, panie, nie zgasimy wszystkiego. To, to nie wiem co, To ja nie wiem, jak się to dalej potoczy, bo jakby nie ten Blaze, to by było pożaru. Pewnie cała mapa, czy pewnie cały świat spłonie i będzie trzeba tak żyć. Będzie ciężko. O, znajomy do mnie napisał. Em, dajesz trzymać. Dobra. No i nie wiem, jak to się potoczy. Może będę nagrywał em, jakieś trzydzieści minut, czy tam ile przed em, tym pożarem, kiedy dojdzie, bo mi się wydaje, że jakoś godzinka, bo tysiąc sto kratek to pięć godzin. To jakieś pięć... To tylko... Mm, Chili Mansion był chyba mm, tysiąc sześćset kratek od chaty. I minęły dwie trzecie, można powiedzieć, tego, dwie trzecie i godzina tylko została, to będzie ciężko. No ee, i nie wiem, może piszcie w komentarzach, czy jakoś nagrać, bo ja już tutaj chyba mm, będę kończył ten odcinek. Dobra, mm, dajcie lajka i suba, please. I mm, po prostu módlcie się, żeby, żeby by jakoś przetrwali ten pożar. Bo to wszystko przez tego Blaze'a. Tak, taka katorga. Ej, nie wiem, w sumie jeszcze nie koniec. Ej, znacie tą, ten tryb Roblox w, w Robloxie Pig? Cała apokalipsa, wszystkie, em, wszystkie postacie się zmieniały, potwory przez jednego człowieka. To tutaj też jest apokalipsa, tylko że pożar, pożar i tu też tylko przez jedną istotę jakąś. Dobra, do, zostawcie lajka, suba, a ja kończę ten odcinek. Nara.